Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wygląda niebo? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak by było mieszkać w miejscu, w którym nie byłoby już bólu, smutku i cierpienia? Gdzie panuje pokój, a radość nigdy się nie kończy? Wiemy, że życie na ziemi może być trudne, pełne wyzwań, strat i chwil udręki. A co, gdybym ci powiedział, że istnieje miejsce, obietnica od Boga, gdzie to wszystko ulegnie przemianie? Dziś odkryjemy, jak będzie wyglądało to imponujące miejsce, niebo pełne chwały, gdzie będziemy żyć w doskonałej jedności z Bogiem, z dala od wszelkich trosk, które nas dręczą. Zostań ze mną i odkryj, jak ta obietnica może przynieść odnowę i nadzieję twojemu życiu. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, jak będzie wyglądało niebo, obejrzyj ten film do końca. A jeśli chcesz poznać więcej odkrywczych i fascynujących historii biblijnych, nie zapomnij sprawdzić, czy już subskrybujesz kanał, ponieważ znajdziesz tutaj kilka filmów, które pomogą ci zrozumieć najbardziej fascynujące historie z Biblii. Wyobraź sobie miejsce, w którym czas nie płynie, gdzie światło nie pochodzi ze słońca, lecz z samej obecności Boga. Królestwo tak wspaniałe, że żaden ludzki umysł nie byłby w stanie go w pełni opisać. Niebo nie jest tylko miejscem docelowym. To spełnienie największej obietnicy, jaką kiedykolwiek złożono ludzkości, miejsce przygotowane przez Boga dla tych, którzy Go kochają, wieczny dom, w którym nie będzie smutku, bólu i pożegnań. Od czasów starożytnych prorocy i apostołowie widzieli przebłyski tego niebiańskiego miejsca, próbując ująć w słowa to, co przewyższa wszelkie ziemskie piękno. Jan w Księdze Objawienia opisuje święte miasto jako coś, co przekracza wszelkie wyobrażenia. Miasto ze szczerego złota, lśniące jak kryształowe szkło, ze ścianami ozdobionymi drogimi kamieniami o wszelkich kolorach. Olbrzymie perłowe bramy, ulice lśniące jak oczyszczone złoto. Jednakże opis ten, choć imponujący, stanowi jedynie cień prawdziwej chwały, która czeka dzieci Boże. Niebo nie jest miejscem nudy ani dusz błąkających się bez celu. Wręcz przeciwnie, jest to tętniące życiem królestwo, w którym wszystko tętni życiem. Biblia mówi nam, że istnieje tam czysta rzeka, z krystalicznie czystą wodą, wypływająca bezpośrednio z tronu Boga. Brzegi rzeki zdobi drzewo życia, którego liście służą uzdrawianiu narodów. Wyobraź sobie tę scenę. Wody odbijające Bożą chwałę niczym idealne lustro, majestatyczne drzewa, których owoc nigdy się nie kończy i spokój, który otula wszystko niczym delikatny wietrzyk. Ale najbardziej niezwykłą rzeczą w niebie nie jest jego wygląd, lecz obecność Boga mieszkającego pośród swego ludu. Tam wreszcie będziemy mogli zobaczyć Pana twarzą w twarz. Jego chwała będzie tak intensywna, że nie będzie potrzeby słońca ani księżyca, bo On sam będzie oświetlał wszystko. Wyobraź sobie, że żyjesz w miejscu, w którym światło nigdy nie gaśnie, gdzie nie ma ciemności, gdzie każdy zakątek rozświetla się blaskiem wiecznej chwały.
Obietnica nieba nie dotyczy tylko pięknego miejsca, ale także miejsca, w którym życie nigdy więcej nie będzie zakłócone przez cierpienie. Nie będzie łez, chorób ani pożegnań. Każde serce napełni się radością, która nigdy nie osłabnie, pokojem, który nie ulegnie zakłóceniu, miłością, która nigdy się nie skończy. To zaproszenie do wieczności, wezwanie do istnienia, w którym wszystko jest odnowione, w którym każdy dzień będzie nowym początkiem, pełnym radości i celu. Oto Boża obietnica dla tych, którzy wierzą. Niebo nie jest bajką, ale ostateczną rzeczywistością, która na nas czeka. Życie wieczne przy Bogu, w Królestwie, gdzie wszystko jest doskonałe i nic nie jest stracone. Taki los czeka tych, którzy pokładają wiarę w Chrystusie. A jeśli ten widok napełnia nasze serca nadzieją, wyobraźmy sobie, jak to będzie tam być i żyć tą prawdą na zawsze. Wyobraź sobie miejsce, w którym światło nigdy nie gaśnie, gdzie każda ulica lśni jak szczere złoto, a bramy są ozdobione szlachetnymi kamieniami. Biblia opisuje niebo jako miejsce nieopisanego piękna, królestwo przygotowane przez samego Boga dla tych, którzy Go miłują. Ale co, poza Jego wspaniałością, czyni niebo tak wyjątkowym? Zanim przejdziemy dalej, chciałbym usłyszeć od Ciebie, kiedy myślisz o niebie, co przychodzi Ci na myśl? Zostaw swój komentarz poniżej. Teraz dowiedzmy się, co Biblia mówi o życiu w tym niezwykłym miejscu, miejscu, w którym ból, cierpienie i śmierć po prostu przestaną istnieć. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w miejscu, w którym każdy szczegół odzwierciedla nieopisaną wspaniałość. Niebo, zgodnie z Biblią, nie jest jedynie abstrakcyjną koncepcją, ale realnym miastem, majestatycznym królestwem przygotowanym przez samego Boga. Jego ulice nie są zrobione ze zwykłego kamienia lub ziemi, ale ze szczerego złota, tak szlachetnego, że lśni niczym kryształowe lustro. Mury otaczające to miasto nie są zwyczajne. Są ozdobione najrządszymi i najbardziej olśniewającymi kamieniami szlachetnymi, z których każdy emanuje wyjątkową, żywą barwą. Szafiry, szmaragdy, jaspisy i ametysty odzwierciedlają BoskieŚwiatło w spektaklu o niezrównanym pięknie. A co z bramami? Nie są wykonane z drewna ani żelaza, lecz z ogromnych, błyszczących pereł, każda idealnie ukształtowana ręką Stwórcy. Ale to nie tylko bogactwa materialne sprawiają, że niebo jest nie do opisania, ale także stała obecność boskiego światła. Tam słońce i księżyc nie są potrzebne, bo chwała Boża oświetla wszystko. Wyobraź sobie blask, który nie razi oczu, lecz rozgrzewa duszę. Światło tak czyste, że rozprasza każdy cień strachu, smutku i samotności. Oto obietnica nieba, miejsca, gdzie piękno i doskonałość są nieograniczone, gdzie majestat Bożego stworzenia objawia się w każdym szczególe. A przede wszystkim jest to miejsce wiecznej komunii, gdzie wierzący nigdy nie będą sami, żyjąc w pełni radości i pokoju, na zawsze.
Wyobraź sobie miejsce, w którym nie popłyną już żadne łzy, gdzie ból, który kiedyś ściskał twoją klatkę piersiową, już nie istnieje. W niebie wszelkie cierpienie będzie przeszłością, niczym cień, który zniknie wraz z porannym światłem. Żadna choroba nie może dotknąć tych, którzy tam mieszkają, żaden smutek nie może splamić pełnej radości, która otacza wszystko. Śmierć, która na ziemi wydaje się nieuniknionym końcem, nie ma miejsca w niebie. Tam życie się nie kończy, nie jest mierzone dniami ani latami, jest wieczne, doskonałe i niezmienne. Nie ma pożegnań, nie ma żałoby, nie ma strachu przed jutrem. Wyobraź sobie, że żyjesz każdą chwilą z pewnością, że szczęście nigdy się nie skończy, że nigdy więcej nie będzie rozłąki między tymi, których kochamy. Ale największą obietnicą nieba nie jest tylko brak cierpienia, ale rzeczywista i stała obecność Boga. Tam nie będzie żadnych barier między Stwórcą a Jego dziećmi. Połączenie będzie całkowite, bez wątpienia, bez odległości, bez przerw. Wyobraź sobie, że patrzysz w oczy samego Boga i odczuwasz Jego miłość tak intensywnie, że w twoim wnętrzu nie ma już żadnej pustki. Każdy zakątek nieba wypełni się pieśniami pochwalnymi, śmiechem radości i pokojem, który nigdy nie zachwieje. Będzie to miejsce, w którym każde marzenie, które wydawało się niemożliwe, stanie się rzeczywistością, gdzie dusza odnajdzie swój prawdziwy dom. Oto przeznaczenie, jakie Bóg przygotował dla tych, którzy Go kochają, miejsce, w którym życie nigdy się nie kończy, a szczęście nigdy nie więdnie. Niebo nie będzie miejscem bezczynności, gdzie dusze po prostu błąkają się bez celu. Przeciwnie, ci, którzy zostaną przyjęci do chwały niebieskiej, będą odgrywać aktywną i znaczącą rolę. Nie będzie to nudne życie, lecz życie pełne radości, nauki, rozwoju i celu. Wyobraź sobie królestwo, w którym każdy człowiek odgrywa ważną rolę w nowym dziele, w którym każdy talent jest ceniony, a każda umiejętność wykorzystywana do czegoś wielkiego. Biblia mówi o wierzących rządzących z Chrystusem, co oznacza, że będą obowiązki, przywództwo i zadania, które przyniosą spełnienie i radość. Jednak w przeciwieństwie do obecnego świata, w którym władza często deprawuje, w niebie wszystko będzie sprawiedliwe i doskonałe, ponieważ każda decyzja będzie podejmowana zgodnie z boską mądrością. Co więcej, wiedza nie będzie czymś statycznym. Wierzący będą nadal się uczyć, zgłębiać tajemnice wszechświata i poznawać głębiej umysł Stwórcy. Wyobraź sobie odkrywanie rzeczy, których tutaj na ziemi nigdy nie bylibyśmy w stanie zrozumieć, zgłębianie odwiecznych prawd i rozwój duchowy bez ograniczeń. Każdy dzień będzie nową okazją, by zadziwić się wielkością Boga. Społeczeństwo w niebie będzie doskonałe i harmonijne.
Nie będzie zazdrości, nieuczciwej konkurencji, nienawiści i nieporozumień. Związki będą charakteryzować się szczerą miłością, szacunkiem i jednością. Każda osoba będzie ceniona za to, kim jest, a nie za to, co ma lub co może zaoferować. Będzie to wspólnota pokoju, w której każdy znajdzie swoje miejsce i będzie żył w doskonałej komunii z Bogiem i innymi. Niebo będzie miejscem, w którym życie nabierze pełnego sensu, gdzie każdy człowiek będzie miał swoją rolę, cel i możliwość przyczynienia się do chwały Bożej w swój własny, niepowtarzalny sposób. Nic nie będzie nudne, nic nie będzie męczące. Wręcz przeciwnie, każdy dzień będzie nowym odkryciem, nową radością, nowym powodem do oddawania czci Stwórcy z wdzięcznością i entuzjazmem. Uwielbienie w niebie nie będzie czymś powtarzalnym i monotonnym, lecz żywym, ciągłym i nieustannie odnawianym doświadczeniem. Wbrew temu, co wyobraża sobie wiele osób, nie będzie to po prostu ciągłe śpiewanie hymnów czy powtarzanie tych samych słów w nieskończoność. Będzie to raczej nieustanne spotkanie z obecnością Boga, gdzie każda chwila będzie objawiać coś nowego i zaskakującego na temat Jego chwały i majestatu. Wyobraź sobie, że stoisz przed Stwórcą Wszechświata, kontemplujesz Jego światło, odczuwasz Jego miłość tak intensywnie, że każdy wyraz uwielbienia popłynie naturalnie, jako nieodparta odpowiedź na Jego wielkość. W niebie wierni będą chwalić Boga nie tylko słowami, ale każdym czynem, każdą myślą i każdą emocją. Adoracja będzie czymś, co wypełni całą Twoją istotę, przynosząc nieopisaną radość i niespotykany dotąd spokój. W każdej chwili będą objawiane nowe aspekty boskiej mądrości. Wiedza o Bogu nie będzie ograniczona, jak to ma miejsce na ziemi, gdzie nasza wiedza jest niewielka i fragmentaryczna. W niebie prawda będzie objawiana stopniowo i w nieskończoność. Z każdym objawieniem serca będą napełniać się podziwem i chwałą, gdyż Bóg jest niewyczerpany w swojej wielkości. Pomyśl o radości śpiewania razem z aniołami, o słyszeniu niebiańskich melodii, jakich nigdy wcześniej nie słyszano, o obserwowaniu doskonałej harmonii między odkupionymi a zastępami niebieskimi, zjednoczonymi w jednym celu – wywyższania tego, który króluje na wieki. Każdy dźwięk, każdy kolor, każde uczucie będzie przesiąknięte boską obecnością. Muzykę wieczności nie tylko usłyszysz, ale także poczujesz każdą cząstką swojej istoty. A nie tylko uwielbienie słowami i pieśniami, ale i życie samo w sobie stanie się aktem czci. Wszystko, co dzieje się w niebie, będzie na chwałę Boga. Miłość między świętymi, stała nauka, służba w królestwie. Wszystko to będzie wyrazem wdzięczności i czci. Nie będzie zmęczenia ani nudy, bo każdy dzień przyniesie coś nowego do odkrycia, coś nowego do świętowania, coś nowego do chwalenia. Doświadczenie czci będzie wieczne, lecz nigdy nie będzie takie samo. W każdej chwili nowe objawienie sprawi, że uwielbienie będzie głębsze, intensywniejsze, bardziej żywe.
W niebie wierni nigdy nie przestaną zachwycać się nieskończoną chwałą Boga, gdyż On jest niewyczerpany, a wieczność będzie czasem niekończących się odkryć i uwielbienia. Wielu wyobraża sobie niebo jako miejsce, w którym dusze po prostu unoszą się wśród chmur, nie robiąc nic poza śpiewaniem i odpoczywaniem. Ale rzeczywistość opisana w Biblii jest zupełnie inna i nieskończenie wspanialsza. Niebo nie będzie stanem bezczynności, ale tętniącą życiem krainą wypełnioną sensownymi zajęciami, gdzie każdy człowiek będzie miał jasny cel i niekończącą się radość we wszystkim, co robi. W niebie wszystko będzie nowe. To będzie nowe stworzenie, gdzie czas nie będzie ciężarem i gdzie zmęczenie nie będzie istniało. Każda osoba będzie miała określoną rolę i zadania, które przyniosą jej spełnienie i cel. Wyobraź sobie miejsce, w którym każda aktywność przynosi satysfakcję, każda chwila ma znaczenie i nigdy nie towarzyszy temu frustracja ani zmęczenie. Odkupieni będą mieli przywilej panowania razem z Chrystusem. Oznacza to, że będzie istniała organizacja, odpowiedzialność i przywództwo. Jednak w przeciwieństwie do tego, co widzimy na ziemi, gdzie rządy często cechują się korupcją i niesprawiedliwością, w niebie rządy będą doskonałe, sprawiedliwe i mądre. Ci, którzy są wierni Bogu, otrzymają obowiązki nie jako ciężar, ale jako zaszczyt, aktywnie uczestnicząc w zarządzaniu nowym stworzeniem. Oprócz rządzenia, zbawieni będą się nadal uczyć. Wiedza o Bogu i wszechświecie jest nieskończona, a wieczność będzie czasem nieustannych odkryć. Wyobraź sobie, że zgłębiasz tajemnice kosmosu, rozumiesz tajemnice, które wcześniej pozostawały poza naszym zrozumieniem i zagłębiasz się w boską mądrość w zupełnie nowy sposób. Będzie także doskonała komunia wśród świętych. W przeciwieństwie do obecnego świata, w którym panują nieporozumienia, podziały i konflikty, w niebie wszystkie interakcje będą naznaczone miłością i harmonią. Będzie to miejsce, w którym każde spotkanie będzie radością, każda rozmowa będzie wzbogacająca, a każda relacja będzie czysta i prawdziwa. A co najważniejsze, każde działanie, każde zadanie, każde odkrycie będzie w pewnym sensie formą czci. Wszystko będzie czynione na chwałę Bożą i to będzie największą radością ze wszystkich. Nic nie będzie monotonne, nic nie będzie bezcelowe. Niebo będzie żywym, oddychającym, pełnym znaczenia królestwem, gdzie każdy dzień przyniesie nowe powody do świętowania, uczenia się i służby. Nie będzie to miejsce bezczynności, lecz miejsce pełni. Każdy człowiek będzie miał do odegrania wyjątkową i ważną rolę, żyjąc wiecznie w obecności Stwórcy, w pełni świadomie, z poczuciem celu, radością i spełnieniem. Jak możemy ignorować tak wspaniałą obietnicę?
Niebo nie jest odległą koncepcją czy nieosiągalnym marzeniem. Jest rzeczywistością przygotowaną przez Boga dla tych, którzy Go kochają. To miejsce, w którym ból nie będzie już miał mocy, gdzie smutek zostanie zapomniany, a prawdziwa radość zapanuje na zawsze. Ten film nie jest tylko wyjaśnieniem nieba, ale także zaproszeniem do refleksji nad tą boską obietnicą. Jeśli Bóg sam przygotował wieczny dom dla tych, którzy za nim podążają, czyż nie powinniśmy żyć z tą nadzieją płonącą w naszych sercach? Czy nie powinniśmy pozwolić, aby ta pewność zmieniła nasz sposób postrzegania życia, trudności, a nawet śmierci? To prawda, którą należy się dzielić. Ilu ludzi wokół nas żyje bez nadziei, uwięzionych w bólach i nieszczęściach tego świata? Niebo nie jest tylko miejscem docelowym. To obietnica, która teraz zmienia naszą perspektywę. Kiedy rozumiemy, że czeka na nas coś większego, nasza wiara się wzmacnia, nasze kroki stają się pewniejsze, a nasze serca odnajdują pokój. Ten film to coś więcej niż opowieść, to apel. Wezwanie do odnowienia wiary, do przypomnienia sobie, co Bóg przygotował i do dzielenia się tym przesłaniem z tymi, którzy jeszcze nie znają tej nadziei. Niech każde słowo tutaj będzie przypomnieniem, że to, co najlepsze, jeszcze przed nami. Niech ta pewność pobudza nas do przeżywania każdego dnia w sposób celowy, z miłością i oczekiwaniem dnia, w którym w końcu ujrzymy spełnienie tej obietnicy. Dziękujemy za obejrzenie naszego kanału aż do tego momentu. Nie zapomnij sprawdzić, czy już go subskrybujesz, aby nadal otrzymywać treści, w których przedstawimy więcej fascynujących historii biblijnych. Niech Bóg błogosławi Twoje życie.